Ty mówisz, jestem człowiekiem, który nie ma zmarszczek, ma szkody górnicze. To nie jest twarz, to jest miejsce po twarzy, raczej bagienna uroda. Mówisz o sobie ruina trwale zakonserwowana.
Zakonserwować.
To jest twój rysopis, by nie powiedzieć autorysopis. Dostałem takie zadanie, żeby przestraszyć państwa, kiedyś zacząłeś koncert. No to właściwie się udało. Mógłbym...
To już mógłbym wracać.
Czemu ty tak nisko siebie... Czy to jest konwencja? Czy ty, ty nie jesteś ładny ani przystojny?
To nie jest wcale nisko. Nie wiem, dawno się nie widziałem. Właściwie chyba nigdy, bo od tej strony się <laughs> nie widziałem.
Nie, ale jak to, na czym to polega?
Żebym siebie oceniał jakoś ładnie.
Bo o, o co z tym chodzi? Z taką autodeprecjacją. No bagienna uroda na litość boską.
No tak, jest taka, taki rodzaj urody.
I ty jesteś jej reprezentantem. A jakie są wyznaczniki formalne?
Tak mi się wydaje. Och, zaraz. <laughs> Taki formalny, nie ma żadnych... Ja to robię też w celu... No sobie żartuję z siebie, nad sobą się pastwię, żeby tych ludzi jakoś ośmielić, żeby się...
No ale, ale czy ten dystans nie jest potem utrapieniem? Że oni nie mają do pana...
Bo przesuwasz granice trochę.
Yy, tak, że nie mają problemu, żeby podejść, ale pan jest tutaj bagien, bagienno-urodowy.
Albo Andrzej tam. Tak.
Andrzeju.
Hmm. Nie, nie przeszkadzałoby mi to zupełnie.
Poza sceną.
I tak prawda leży gdzie <laughs> indziej. Nie ma powodu, żeby się z tego powodu... Nie, myślę, że to jest taki zabieg.
Czyli to jest, rozumiem, sposób wprowadzania twojej widowni w dobry nastrój.
Ja nie od tego zaczynam wbrew pozorom. Nie, nie. Ja opowiadam to swoim. Gdzieś tam jak to padnie, to, to padnie sobie, ale to tak, żeby ustalić proporcje też, że ja mam do siebie też.
Mhm.
Nie chcę, nie lubię kabaretu, który mówi, jesteś głupi człowieku.
A to dziewięćdziesiąt procent kabaretów tak mówi.
No ale to też ja tego już nie nazywam kabaretem.